Mia, nikt ci nie powiedział, że nie można korzystać z telefonu na lekcji? Lub co ważniejsze, nie zostawiać słodyczy bez nadzoru, zwłaszcza gdy w pobliżu jest Amy. No tak, zajada się ciastkami. Nic nie zostawi. Hej Amy, co tam wcinasz? Mam nadzieję, że nie moje ciastka. No nie, jak mogłaś? Miałam zamiar się nimi zajadać całe popołudnie. Koniec. Możesz się pożegnać z zaproszeniem na moje urodziny w przyszły weekend, Amy. Ach, kolejny piękny poranek. Czas wyszorować te zęby. Po wczorajszym kurczaku z czosnkiem przyda mi się odrobina miętowych łakoci. Chwila. Coś mi się przypomniało. Nie odegrałam się jeszcze na Amy za to, że zjadła moje cenne ciasteczka. I chyba wiem, jak się zemszczę. Weź oreo i usuń ze środka nadzienie. Wyciśnij trochę pasty na ciastko tak, żeby wyglądała jak prawdziwe nadzienie. Mniam. Złóż je teraz z powrotem i delikatnie dociśnij. Wygląda jak prawdziwe, co? O, dzień dobry, Amy. Cześć. No dobra. Zeszyt jest i ciastka też. Hej, Amy, masz ochotę na oreo? No jaha, dzięki. Jakieś takie miętowe i wcale nie jest to smaczne. Prędko, niech mi ktoś przyniesie kubeł, to się może źle skończyć. Do kolejnego szkolnego pranka potrzebne ci będą kola, sos sojowy i Sprite. Ale najpierw zmiksujmy coś, ok? Śmiało, nalej Sprite'a do pustej szklanki. Ale tylko do połowy. Teraz wlej trochę sosu sojowego. Tak, dobrze słyszałaś. Kiedy kolor będzie wystarczająco ciemny, przestań. No, teraz to wygląda jak szklanka z kolą, co? Lepiej jednak skosztuj, Wiki. Ta, to na pewno kola. Teraz weź lejek i przelej sprajtowo-sojową mieszankę do pustej butelki. Wlej po sam czubek, żeby wyglądało jak prawdziwa, świeżutka Coca-Cola. Okej, myślę, że tyle wystarczy. Teraz zakręć butelkę i przygotuj się na konkretnego pranka. Powodzenia, Wiki. Hej Mia, co tam? Wyciągnę tylko tę schłodzoną kolę. O, ale to dobrze wygląda. Hej, mogę wziąć łyka? Ależ proszę. O tak, chodź tu do mnie. Ktoś tu siedzi w strefie oprysku. Tego się można było spodziewać. O, to nie wygląda zbyt smacznie. Dobra wiadomość, Mia. Przynajmniej masz z głowy dzienną dawkę sodu.
W końcu czas dla siebie. Ale słodki pyszczek. Dobra, zaczynamy. Ułożę te puzzle. Grunt to jakoś zacząć. Jeszcze tylko trochę cukru. Bo jak układać bez coli? Gdzie on idzie? Miłośnicy puzli są bardzo cierpliwi. A cierpliwość popłaca. Chyba utknąłem. Jednak nie, mam. Nigdy nie skończy. Został ostatni. Musi gdzieś tu być. Super. Szybko, zanim zauważy. Uff, o mały włos. Gotowe. E? Jak to możliwe? Przecież dopiero co go tu dałem. Ale on jest naiwny. Wezmę jeszcze jednego. Jejku. A, chyba zwariowałem. Na pewno go już układałem. Dziwne. Wspaniale, ale się męczy. Ktoś się tu śmieje? No pewnie. Sofia. I co, żartownisiu? <laughs> Znalazłam twojego puzla. Pójdę już. Co za ulga. Hej, Sofia. Nieśmieszne. O właśnie, że tak. Wiem, pociągnę za jednego. Dość tego. Zostań, sorka. Nie mogłem się powstrzymać. W sumie to mam jeszcze jeden pomysł. Otwórzcie ketchup i wlejcie go do buzi. O, ale z ciebie słodziak. Wystarczy, doigrałeś się. O, to krew. Chyba za mocno cię uderzyłam. Wszystko w porządku? Nie umieraj. Luzik. Od keczupu jeszcze nikt nie umarł.
No przestań, jaja były. Nie zna się na żartach. Hej, Kevin, mogę tu usiąść? Pewnie. O ile lubisz być wkręcana. Cześć, sorki, że czekałaś. Tylko coś sprawdzę. Dobra, muszę ci coś opowiedzieć. Lili, czy ty mnie w ogóle słuchasz? Halo, tu ziemia. Dobra, to przestanę gadać. Moja siostra dzwoni. Hej, co tam? Nie, nie jestem zajęta, opowiadaj. Lunch z taką znajomą to żadna frajda. Rany, co ona robi? Recytuje swoje CV? Nawet nie mogę nic zjeść z nudów. Hej, halo! Coś przerywa. Halo? Chyba przerwało. Aha, bateria. Gdzie jest gniazdko? Czy Lili w ogóle wie, że Amy nadal tam siedzi? No cóż, mogłabym tak siedzieć i użalać się nad sobą albo trochę podkręcić atmosferę. Ten dowcip jest bardzo łatwy i genialny w swojej prostocie. Potrzebujesz tylko zdjęcia gniazdka. Nie zapomnij o taśmie dwustronnej. Przyklej całość do ściany i zaczekaj na efekty. Aj, nigdzie nie mogłaś znaleźć, popatrz. O, faktycznie. Co? Czemu nie wchodzi? Haha, bardzo śmieszne. Cóż, wygląda na to, że będziesz musiała ze mną rozmawiać. Niezły kawał. Oj, zapomniały zabrać karteczki. Wszyscy wiemy, co będzie dalej. Hej, coś jest nie tak. No wchodź. Emi, spójrz, twoja wtyczka. Rany, ten kawał jest genialny. Małe porządki w niedzielę nikomu jeszcze nie zaszkodziły. No, chyba gotowe. A, Amy, może byś tak pomogła koleżance? No cóż, wygląda na to, że telefon jest bardziej interesujący. W końcu po co się męczyć, skoro wiesz, że przyjaciółka i tak to posprząta. Fiu, ale się zmęczyłam tym sprzątaniem. Pewnie dlatego, że wszystko zrobiłam sama. Hej, Amy. Czego? Mogłabyś przynajmniej dopchnąć tamte śmieci.
W końcu wysprzątałam całe mieszkanie. Proszę. Przynajmniej tyle możesz zrobić dla koleżanki. A! Nie wiedziałam, że tam pełno wody. O wow, co za widowiskowy dowcip. Warto było pomimo bałaganu. O nie, moja skarpetka cała mokra. Nienawidzę cię, Lili. No cóż, Amy chyba jednak będzie musiała posprzątać. Dobra, straszny tu bałagan, ale nie ma tego złego. Może w następną niedzielę odłożysz komórkę i pomożesz odkurzać? Co, Amy?
No dobrze, Kiciuś, idziemy spać. Ach. Tylko się wygodnie ułożę. Coś nie mogę. Co ty tu robisz? Idź do siebie. Gdzie ten ręcznik? Dzięki, David. David? Przecież łazienka jest zajęta. Daj mi jakieś 5 minut. O, tu są. David! Ciągle siedzisz na telefonie. O, szaleję. Ale ekstra zdjęcia. Ten misiek pije mleko ze szklanki. Dobre. Dość już. Dłużej tego nie wytrzymam, David. Co to tak brudzi? O, chyda. Muszę skoczyć po serwetki. Zapomniałeś telefonu. Chwila. Zostawił telefon bez nadzoru. Więc pora się troszkę zabawić. Jeden zwinny ruch. I po smartfonie. Dobra, nie jestem wredna. Zawinę go w folię. Grunt to warstwy, dużo warstw. <laughs> Ale to zło dobrze smakuje. Ręce wyczyszczone. Gdzie mój telefon? Tutaj, głuptasie. W tej folii? Spokojnie, uratuję cię. Ciężko, co? Może weź nożyczki? Co ja ci takiego zrobiłem? Gdzie te nożyczki? To się nie dzieje naprawdę. Wszystko jest w folii. Pomocy!